Godzina dziesiąta, punktualnie. Rozpoczynamy obrady sesji. Witam wszystkich serdecznie. Wysoka Rado, otwieram obrady czwartej sesji dziewiątej kadencji Rady Gminy Leśniowice. Witam radnych Gminy Leśniowice. Serdecznie witam panią Joannę Jabłońską, wójt Gminy Leśniowice. Witam również panią Lucynkę Sak, skarbnik gminy, pana Jacka, pana Jacka Stańkowskiego, sekretarza gminy. Witam kierowników referatów i pracowników Urzędu Gminy. Witam serdecznie sołtysów oraz mieszkańców gminy, którzy oglądają nas za pośrednictwem transmisji internetowej. Dzień dobry wszystkim. Przypominam, ter, przystąpimy teraz do potwierdzenia obecności radnych na tabletach i na podstawie listy obecności stwierdzimy kworum. Proszę się zalogować. Wszyscy już są. Mamy nieobecnych dwóch radnych. A co mi tutaj wyskakuje, że mnie nie ma?
Się jeszcze nie zalogował.
Mamy nieobecnych dwóch radnych. Stwierdzam kworum do odbycia czwartej sesji i podejmowania prawomocnych uchwał, bowiem na stan piętnastu radnych w sesji uczestniczy trzynastu radnych. Przystępujemy obecnie do realizacji porządku dzisiejszych obrad. Porządek obrad dzisiejszej sesji szanowni radni otrzymali w zaproszeniach. Dla przypomnienia pozwolę sobie odczytać go w całości. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i przyjęcie proponowanego obrządku. Punkt drugi. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Punkt trzeci. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie litera A. Zmiany w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Litera B. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Punkt piąty. Informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami. Punkt szósty. Informacja wójta gminy z realizacji uchwały podję- uchwał podjętych podczas obrad trzeciej sesji Rady Gminy oraz działaniach między sesjami. Punkt siódmy. Wolne wnioski, informacje. Punkt ósmy. Zakończenie obrad. Czy do tak proponowanego porządku obrad sesji są jakieś uwagi lub propozycje? Nie widzę. Dziękuję ślicznie. Proszę radnych o zatwierdzenie porządku obrad na tabletach.
No jest.
Jednogłośnie. Nie mogę sobie
trzynaście na trzynaście. Okej, w porządku. Stwierdzam przyjęcie protokołu obrad dzisiejszej sesji Rady Gminy jednogłośnie. Dziękuję. Punkt pierwszy porządku obrad uważam za zrealizowany. Przechodzimy teraz do punktu drugiego. Przyjęcie protokołu z obrad poprzed-, poprzedniej sesji. Radni mieli możliwość wcześniejszego zapoznania się z projektem protokołu poprzez skorzystanie z programu e-sesja. Czy są jakieś uwagi do przedstawionego protokołu? Nie ma, dziękuję. Szanowni radni, przystępujemy do głosowania poprzez podniesienie ręki i jednoczesne kliknięcie właściwego przycisku na tablecie. Kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Proszę pamiętać podnosić rączkę. Kto z radnych jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. W związku z powyższym stwierdzam przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji Rady Gminy jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Interpelacje i zapytania radnych. Zgodnie z paragrafem trzydzieści jeden Statutu Gminy Leśniowice interpelacje i zapytania radnych dotyczące spraw gminy radni składają na piśmie do przewodniczącego Rady. W związku z powyższym proszę teraz szanownych radnych o ustne przedstawienie interpelacji i zapytań, jeżeli takowe są, i złożenie ich w formie pisemnej. Jednocześnie informuję, że zostaną one przez
Że przedyskutujemy dzisiaj to na komisjach i podejmiecie Państwo decyzję, bo tak jak ja sama nie podejmowałam decyzji, kiedy je zakładaliśmy, tak i, i sama nie będę podejmowała decyzji, że je zdejmujemy, więc myślę, że dzisiaj na komisji możemy to przedyskutować.
Komisji Wyjazdowej. Dzisiaj komisja jest wyjazdowa, przejedziemy, będziemy tam na tych progach i porozmawiamy w tym temacie. Dziękuję ślicznie. Przechodzimy do kolejnego punktu, czwartego, podjęcie uchwał. Litera A. Pierwsza uchwała dotyczy zmian w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. O uzasadnienie przedmiotowej uchwały proszę panią Lucynę Sak, skarbnik Urzędu Gminy.
Szanowni Radni, w przedłożonym projekcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok bieżący proponuje się zwiększyć dochody budżetu gminy o kwotę dwieście trzydzieści pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt osiem złotych z tytułu pozyskania dotacji celowej na budowę drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Majdan Leśniowski. Jest to kwota sto tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Następnie pozyskana dotacja jest, będzie przeznaczona na realizację rządowego programu w zakresie dofinansowań wynagrodzeń pracowników jednostek organizacyjnych pomocy społecznej w postaci dodatku motywacyjnego. Jest to kwota dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych. Następnie pozyskania darowizny Z firmy Polenergia, farma wiatrakowa, z przeznaczeniem na remont i zakup wyposażenia do świetlic wiejskich w Sielcu i Dębinie. Jest to kwota dwadzieścia pięć tysięcy sześćset złotych. Następnie pozyskana dotacja z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na dofinansowanie zadania w ramach usuwania wyrobów zawierających azbest. Jest to kwota szesnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o wydatki, to proponuje się zwiększyć wydatki budżetu gminy o kwotę sto osiemdziesiąt tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych, które zostaną przeznaczone na dodatkowo, dodatkowe środki na dokumentację projektową dla projektu Szlak Morsa, produkt turystyczny gmin Malowniczego Wschodu. Jest to kwota dodatkowa, prawda, do tej, która została już w budżecie wcześniej zaplanowana, sześć tysięcy pięćset złotych. Następnie wypłatę dodatku motywacyjnego dla pracowników jednostek GOPS-u oraz Domu Seniora dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych. Realizację zadania związanego ze zbieraniem, transportem, unieszkodliwianiem odpadów zawierających azbest, który jest realizowany w gospodarstwach rolnych naszej gminy. Jest to kwota szesnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli do kwoty otrzymanej dotacji. Również do kwoty otrzymanego dofinansowania planuje się remont i zakup wyposażenia do świetlic wiejskich w Sielcu i w Dębinie dwadzieścia pięć tysięcy sześćset złotych. Następnie przebudowę zasilania elektrycznego zmierzającego do przystosowania instalacji do możliwości ogrzewania budynku świetlicy wiejskiej w Alojzowie za pomocą energii elektrycznej. I na to, na to zadanie planuje się przeznaczyć dwanaście tysięcy złotych. Następnie bieżące utrzymanie boisk sportowych, jak energia elektryczna głównie i pobór wody, piętnaście tysięcy złotych. Następnie z uwagi na to, że zabezpieczone środki na roboty budowlane przy kaplicy Świętej Anny w Sielcu y, oraz y, budynku dawnej szkoły w zespole ogrodowo, y, ogrodowo-szkolnym w Horodysku y, po przeprowadzonym postępowaniu przetargowym okazały się niewystarczające, więc zaszła konieczność uzupełnienia tej kwoty o kwotę dwanaście tysięcy pięćset złotych. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy o kwotę dwieście trzynaście tysięcy pięćset złotych z tytułu odstąpienia w roku bieżącym od opracowania dokumentacji projektowej na budowę drogi gminnej w miejscowości Rakołówy i Rakołówy Duże. Jest to kwota dwadzieścia tysięcy złotych. Z uwagi na to, że po przeprowadzeniu rozeznaniu cenowym kwota, która byłaby niezbędna na pokrycie, prawda, tego opracowania, jest znacznie wyższa niż po prostu mamy zaplanowane w budżecie. Więc nad, w tym roku odstępujemy od tego zadania. Również jeżeli chodzi o budowę przyszkolnej sali gimnastycznej, w budżecie gminy zostały zabezpieczone środki y, przeznaczone na końcowe y, rozliczenie, prawda, z wykonawcą. Y, wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że Takiego rozliczenia nie będzie dodatkowego i tutaj kwotę sto osiemdziesiąt trzy tysiące znosimy z budżetu gminy. I w wyniku oszczędności poprzetargowych w zakresie gruntownej renowacji trawiastego boiska do piłki nożnej w Leśniowicach również zmniejszamy wydatki o kwotę dziesięć tysięcy pięćset złotych. Po akceptacji przez Państwa prowadzonych zmian zmniejszy się deficyt budżetu gminy oraz, co za tym idzie, planowane do zaciągnięcia kredyty i pożyczki o kwotę dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. I tutaj, jeżeli chodzi o, o deficyt, aktualnie po tym zmniejszeniu będzie on wynosił dziewięć milionów czterysta jeden tysięcy osiemset szesnaście złotych. Z mojej strony dziękuję i to wszystko. Jeżeli są pytania, proszę bardzo.
Czy są pytania? Nie ma. Dziękuję. W związku z <clears throat> W związku z tym, że projekt, z projektem przedmiotowej uchwały, jak również z projektem kolejnych uchwał radni mieli możliwość zapoznania się poprzez platformę e-sesja, proponuję nie odczytywać ich treści. Czy szanowni radni wyrażają zgodę? Dziękuję. W takim razie przechodzimy do głosowania poprzez podniesienie ręki i jednoczesne kliknięcie właściwego przycisku na tablecie. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty? Kto z radnych jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Zawiesiło się na razie. No i tak jest początku.
Ja nie widzę nic na swoim tablecie. Jest. Dziękuję ślicznie. Stwierdzam, że uchwała numer cztery na dwadzieścia trzy na dwa tysiące dwadzieścia cztery w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do realizacji podpunktu B. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. O uzasadnienie przedmiotowej uchwały proszę panią Lucynę Sak.
Więc, szanowni radni, jeżeli chodzi o zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, dotyczą one tylko i wyłącznie zmian wynikających z uchwały budżetowej.
Czy są pytania? Nie ma. Przystępujemy teraz do głosowania poprzez podniesienie ręki i jednoczesne kliknięcie właściwego przycisku na, na tablecie. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej?
Kto z radnych jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie stwierdzam, że uchwała numer cztery na dwadzieścia cztery na dwa tysiące dwudziesty czwarty w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej została przyjęta jednogłośnie. Realizując porządek obrad dzisiejszej sesji, przechodzimy do kolejnego punktu, a mianowicie do punktu piątego. Informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami. W dniu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uchwały podjęte podczas trzeciej, trzecich obrad sesji Rady Gminy Leśniowice przekazałem wójt gminy, a były to uchwały w sprawie: punkt pierwszy. Udzielenia wotum zaufania wójtowi gminy Leśniowice. Punkt drugi. Rozpatrze-, rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem wójta gminy Leśniowice z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt trzeci. Udzielenia absolutorium wójtowi gminy z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt czwarty. Zmiany w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Punkt piąty. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Punkt szósty. Wyrażenie zgody na zawarcie kolejnych umów dzierżawy z dotychczasowymi dzierżawcami. Punkt siódmy. Przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów odrę-, obrębów ewidencyjnych Leśniowice, Alojzów, Kumów Plebański, Kumów Majoracki, Majdan Leśniowski, Kasiłan, Sielec w gminie Leśniowice. Punkt ósmy. Ustalenie wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków, ratowników oraz kandydatów na strażaków, ratowników ochotniczych straży pożarnych z terenu gminy Leśniowice. Punkt dziewiąty. Wyrażenie zgody na dokonanie zmiany nieruch- zamiany nieruchomości. Punkt dziesiąty. Wyrażenie zgody na zawarcie partnerstwa w celu wspólnej realizacji projektów pod tytułem yy, Szlak Morsa, produkt turystyczny gmin Malowniczego Wschodu. W omawianym okresie czasu jako przewodniczący Rady Gminy pełniłem dyżur dla mieszkańców Urzędu Gminy Leśniowice w każdy czwartek w godzinach ósma dziesiąta. Ponadto uczestniczyłem w takich wydarzeniach jak czternastego lipca w obrzędzie ludowym pod nazwą Żniwowanie, które odbyły się nad zbiornikiem wodnym Maczuły. dwudziestego piątego lipca wraz z wójt przekazaliśmy plac budowy drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Majdan Leśniowski. pierwszego sierpnia uczestniczyłem w pierwszym posiedzeniu nowo wybranej Gminnej Rady Seniorów w Leśniowicach. czwartego sierpnia w Horodysku nad Zalewem Wodnym Maczuły brałem udział w Czuły. ósmego sierpnia wraz z wójt gminy dokonaliśmy sprawdzenia postępu prac budowlanych drogi w Majdanie Leśniowskim. dziewiątego sierpnia uczestniczyłem w jubileuszu pięciolecia Spółdzielni Socjalnej Słowianka w Rakołupach. piętnastego sierpnia brałem udział w wojewódzkim święcie ziół w Fajsławicach. dwudziestego piątego sierpnia uczestniczyłem w dożynkach gminy, które odbyły się nad zbiornikiem wodnym Maczuły w Horodysku. Przechodzimy teraz do punktu szóstego. Proszę panią wójt o przedłożenie informacji wójta gminy z realizacji uchwał podjętych podczas obrad trzeciej sesji Rady Gminy oraz o działaniach między sesjami.
Szanowni Państwo, wszystkie uchwały, które zostały mi przekazane przez przewodniczącego Rady i przekazane zostały Obrachunkowej, Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Lublinie, Zespół Zamiejscowy w Chełmie. Oczywiście były to uchwały finansowe, natomiast uchwały porządkowe zostały przekazane do Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego Delegatura w Chełmie. Wszystkie uchwały ponadto przekazane zostały pracownikom, kierownikom do realizacji, do, do ich realizacji. Jeżeli chodzi o działania moje, które, które podejmowałam w czasie przerwy między sesjami, to tak trzydziestego czerwca uczestniczyłam w turnieju piłki plażowej nad zbiornikiem Maczuły. trzeciego lipca podpisałam umowę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na realizację przedsięwzięcia pod nazwą Ogólnopolski Program Finansowania Usuwania Wyrobów Zawierających Azbest. czwartego lipca podpisałam umowę na przebudowę, na budowę drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Majdan Leśniowski. piątego lipca przywitałam nowych mieszkańców naszej gminy. ósmego lipca wzięłam udział w zakończeniu roku artystycznego w Samorządowym Ośrodku Kultury w Leśniowicach. piętnastego lipca byliśmy organizatorem żniwowania nad Zalewem Maczuły. dwudziestego piątego lipca przekazaliśmy plac budowy na budowę nawierzchni z płyt betonowych właśnie w Majdanie Leśniowskim. dwudziestego szóstego lipca wraz z skarbnik gminy podpisałyśmy umowę z marszałkiem województwa lubelskiego na budowę drogi właśnie do gruntów rolnych w Majdanie Leśniowskim. dwudziestego dziewiątego lipca uczestniczyłam w odbiorze inwestycji drogowej w miejscowości Dębina. czwartego sierpnia byliśmy organizatorem bezpiecznych maczów dla, dla dzieci, młodzieży i dorosłych. ósmego sierpnia monitorowałam postęp prac drogi dojazdowej do gruntów rolnych w Majdanie Leśniowskim wraz z inspektorem oraz modernizację prac w Samorządowym Ośrodku Kultury. dziewiątego sierpnia uczestniczyłam w piątym jubileuszu Spółdzielni Socjalnej Słowianka. dziesiątego sierpnia uczestniczyłam w meczu piłki nożnej organizowanej przez Klub Sportowy Astra. trzynastego sierpnia monitorowałam prace związane z doposażeniem świetlic wiejskich w Sielcu i w Dębinie. piętnastego sierpnia uczestniczyłam w Wojewódzkim Święcie Ziół w Wajsławicach wraz z delegacją gminy.
dwudziestego sierpnia spotkałam się z członkami Stowarzyszenia Twórczego Pasja, którzy mieli u nas plener malarski. dwudziestego drugiego sierpnia spotkałam się ze starostą chełmskim oraz z wicestarostą w sprawie możliwości przystąpienia do scalania gruntów oraz budowy i modernizacji dróg powiatowych na terenie naszej gminy. dwudziestego piątego sierpnia byliśmy organizatorem gminnych dożynek w Leśniowicach. Ponadto tak naprawdę to tam gdzieś mam raz czy dwa monitorowanie prac, no cały czas tak naprawdę co najmniej dwa razy w tygodniu wszystkie prace, które są prowadzone u nas, modernizacja czy to dróg, czy budynków, cały czas w tym uczestniczę i, i cały czas to monitoruje, monitorujemy. Ponadto kilkakrotnie też spotkałam się z przedstawicielami firm, które opracowują nam dokumentację na przyszłe, że tak powiem, nabory, do których się przygotujemy, przygotowujemy. Między innymi jest to remont wodociągów w Majdanie Leśniowskim i kawałeczek w Leśniowicach, ponieważ ten wodociąg jest tak naprawdę dwa razy, nie skłamię chyba, panie Darku, jak powiem, że dwa razy w miesiącu jest, jest awaria, więc no czas najwyższy, a to są koszty naprawdę duże, więc jest taka możliwość, chcemy przystąpić do, do złożyć wniosek na, na to. Ponadto też przygotowywaliśmy się już na koniec miesiąca, będzie złożony też wniosek, jeżeli chodzi o miejsca przyjazne mieszkańcom, czyli przy świetlicach wiejskich, altany, czy też jakieś urządzenia, urządzenia do zabaw, czy siłowe. Także do tego też się przygotowujemy. Także ja mam tyle, dziękuję. Jeżeli ktoś miałby jeszcze jakieś pytania, to są tak z grubsza informacje, które, które Państwu przekazuję.
Czy są pytania do pani wójt? Nie ma, dziękuję.
Może ja, nie, może ja dwa zdania.
Proszę bardzo.
Chciałam się zapytać z naszym remontem świetlicy.
To może za chwileczkę jest przed nami, przepraszam.
Szanowni Państwo, wolne wnioski.
Jest siódmy punkt, wolne wnioski i tutaj zaraz za chwileczkę już dojdziemy do tego.
To w wolnych wnioskach może. Ja udzielę informacji.
Przed nami przedostatni siódmy punkt dzisiejszych obrad, wolne wnioski i informacje. I w tym punkcie proszę bardzo.
Już odpowiadam.
I teraz mogę, tak?
Już odpowiadam, Pani Teresko, już wiem.
Tak jest. <laughs>
Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili po ogłoszeniu przetargów i tak naprawdę już są zakończone, ale weryfikujemy, weryfikujemy dokumentację. Będziemy podpisywać umowy na kolejne zadanie. I to jest tak.
Jesteśmy po e, przetargach na zabytki właśnie, jeżeli chodzi o kapliczkę Świętej Anny i e, remizę, e, świetlicę w e, Horodysku. E, analizujemy dokumentację, myślę, że niebawem, e, bo jeszcze tam uzupełnienia pewne są, jeżeli chodzi o, e, o firmy, które przystąpiły do przetargu. Myślę, że niebawem będziemy rozstrzygać ten przetarg. E, no to zadanie na pewno będzie e, realizowane w tym roku. E, takie i jedno, i, e, i drugie, jeżeli chodzi o zabytki. Jesteśmy też po przetargu na e, budowę e, budynku i, oraz parkingów i e, toalet e, na Maczułach. E, też niebawem jeszcze firma e, dostarcza jakieś tam dokumenty, e, uzupełnia. Też będziemy podpisywać umowę. To zadanie będzie e, realizowane w ciągu kilkunastu, trzynastu bodajże miesięcy. E, Kolejne zadanie, na które ogłosiliśmy przetarg, to e, wymiana lamp e, ulicznych na lampy LEDowe. E, No też w następnym tygodniu, w czwartek, jestem umówiona na podpisanie e, umowy z tą e, firmą. E, I kolejne, nie, nie na lampy, przepraszam, na fotowoltaikę jestem umówiona na podpisanie już umowy. E, Jeszcze e, lampy uliczne są w trakcie analizy. E, Jeżeli chodzi o fotowoltaikę na budynkach użyteczności publicznej, e, to mówię już w czwartek. E, Wyłoniony został wykonawca, w czwartek jestem umówiona na podpisanie umowy.
Jeszcze drugie pytanie mam. Y, Chodzi o ten most koło Wignera. On jest, jeszcze za męża był zgłaszany i on jeszcze troszkę, to już się zawalił, jadąc z Wojsławic.
Ja już kilkakrotnie wspominałam, proszę Państwa, most jest w trakcie projektowania. No dokumentacja, no to nie trwa krótko niestety. E, także długo szukaliśmy e, projektanta, bo nikt się tego nie chciał podjąć, e, bo przebudowa mostu jest no, całkowita, że tak powiem. E, znaleźliśmy wykonawcę i e, jest w trakcie już od kilku miesięcy, kilka miesięcy temu podpisałam umowę, jest w trakcie projektowania.
Dobrze, bardzo dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie.
Wnioski? Proszę.
E, Czy będą zbierane takie odpady jak w zeszłym roku i w latach poprzednich, typu worki, big bag, e, sznurek, folia?
E, Jeżeli chodzi o rolnicze odpady, jeszcze nie było konkursu na e, te odpady, bo zawsze myśmy korzystali z dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. E, jeszcze nie ogłoszono takiego konkursu, czekamy. Mam informację, że, że będzie, e, więc e, pilnujemy tego, że tak powiem.
Jeszcze, jeszcze mam jedno pytanie.
Proszę.
A czy coś wiadomo o światłowodach w Leśniowicach Kolonii? Kiedy to było?
Znaczy tak, firma nas nie informuje. No, zgłosiliśmy, zgłosiliśmy informację, bo to nie gmina jest realizatorem, w ogóle nie jesteśmy włączeni jako partner do tego, więc przekazaliśmy informację, gdzie brakuje.
Aha.
Mają być robione, trzeba cierpliwie czekać.
Coś przestali się zgłaszać, bo nie do mnie się zgłaszają. Jakoś cisza. Cisza, tak? Mieli jeszcze następne umowy jeszcze ten, ale cisza.
Czy jeszcze jakieś pytania? Wnioski?
To na razie to
Nie widzę.
No spróbuję się zorientować, kiedy, kiedy jest plan, żeby, kiedy, kiedy wejdą na, na tę pracę, natomiast
No.
Na razie cisza. Dziękuję ślicznie. Nie ma więcej pytań, ponieważ wszystkie punkty...
może jeszcze coś?
No, nikt się nie zgłaszał. <laughs>
Ja chciałem jeszcze zapytać o to scalenie gruntu, bo wiem, że było jakaś tam jakieś zebranie.
Czy tak, jeżeli będzie, będzie możliwość, tutaj mi starosta przedstawił miejscowości, które ewentualnie mogłyby wejść do scaleń. Natomiast no, czekamy, że tak powiem, na środki, żeby pozwoliły one u nas jeszcze dodatkowo scalać te grunty. Także myślę, że, że jeżeli chodzi o starostwo, to, to gdzieś tam mówili, że, że postarają się, żeby taka możliwość była i to byłyby tereny tutaj Majdan Leśniowski, Wierzbica, Janówka Strona.
Aha.
W drugim, gdzieś tam w dalszym, w dalszym planie są dwa Kumowy. Natomiast no wiadomo, że jeżeli będzie decyzja ze starostwa, że będą środki, żeby u nas na terenie naszej gminy scalić te grunty, to wtedy my będziemy musieli pozbierać oświadczenia od mieszkańców, czy wyrażają zgodę na, na to.
Muszą zgodzić się mieszkańcy, ponad pięćdziesiąt procent mieszkańców.
I wtedy będziemy, i wtedy będziemy po prostu przystępować do tego.
Będą spotkania w remizach, tak, z sołtysami i będziemy informować.
Jeżeli tak, jeżeli dojdzie do skutku, że tylko te miejscowości zostały na razie wymienione przez starostwo.
Ale to tylko te miejscowości... Y... Aha. Nie ma możliwości tam, żeby rozszerzyć o inne miejscowości.
Na tą chwilę z tego co, no, no tylko te miejscowości starosta mi wskazał, ponieważ w Wojsławicach tam Czarnołozy e, chyba też są w tym e, jednym e, planie, więc e, no to jest tak przygraniczne e, gdzieś tam miejscowości.
Przygraniczne grunty z Wojsławicami.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania?
Ja jeszcze jedno.
Proszę.
A czy wiadomo coś na temat tego cmentarza u nas w Leśniowicach, kiedy będzie ten remont dokładny, czy tam te alejki i tak dalej?
Jeżeli chodzi o cmentarz, to e, wykona-, no właściwie inwestorem jest Kościół, <laughs> więc pytanie bardziej do księdza, natomiast no nie ukrywam, że my wspieramy, pomagamy też przy całej procedurze przeprowadzenia wyłonienia wykonawcy, więc myślę, że, że też to niebawem będzie.
Czyli to jeszcze w tym roku można się spodziewać?
Będą. Tak, to jest na pewno w tym roku zadanie.
Aha.
Tak jak i Kumów, tak i, tak i Majdaneczek.
Dziękuję ślicznie. Jeszcze ktoś może pytania ma? Nie ma. Dziękuję. Wszystkie punkty dzisiejszych obrad uważam za wyczerpane. Przechodzimy już do ostatniego ósmego punktu dzisiejszego posiedzenia, czyli zakończenie obrad. Dziękuję pani wójt, dziękuję sekretarzowi gminy, pani skarbnik, kierownikom referatów oraz jednostek organizacyjnych oraz radnym i sołtysom.
Dobrze, ja szanowni Państwo jeszcze tylko chciałam wszystkim tutaj, choć ze sceny dziękowałam wszystkim radnym, sołtysom za zaangażowanie się w organizację i w dożynki, w udział i kół, i, i waszych mieszkańców na gminnych dożynkach. Także bardzo dziękuję i zachęcam Was do mobilizacji właśnie mieszkańców, żebyśmy to wspólnie byli tymi organizatorami tych wszystkich naszych spotkań, żebyśmy integrowali naszą społeczność i myślę wtedy nam i żyje się lepiej i, i rozmawia.